Marszałek. Polacy ginęliście na darmo. Zdecydowanie na darmo. Ja czuję się, jakbym był nie w polskim parlamencie, kiedy słyszę pewnych parlamentarzystów, którzy z trudem używają słowa ludobójstwo, mimo że twórcą tego pojęcia jest polski prawnik Rafał Lemkin, to tym bardziej jest mi wstyd. Szanowni Państwo, odpowiem panu posłowi Szłapce i panu posłowi Lasocie. Czy państwo sobie wyobrażacie, żeby jakiekolwiek pojednanie było na takich zasadach, na przykład polsko-niemieckie, żeby Adolf Hitler był fetowany w Bundestagu, a polscy parlamentarzyści albo przewodniczący, nasz marszałek przemawiał w tym parlamencie? Bo ja nie. Krzesimir Dębski, kiedy pojechał na Ukrainę, wypowiedział bardzo ważne słowa, ja pozwolę sobie zacytować. Nasz znany kompozytor. Mógłbym znać wasz język, ale moją babcię kozaczkę zabiły bandy UPA w 1943 roku. Nie nauczyła mnie, dlatego będę mówił do was w języku polskim. I zastanawiam się, szanowni państwo, czy w 2 minutach jesteśmy w stanie zmieścić to, co dzieje się w umysłach bardzo wielu Polaków, którzy są potomkami mordu na ponad być może 150 tysiącach ludzi, zupełnie niewinnych, od małych po starców. Nie, nie jesteśmy w stanie zmieścić. Poprawność polityczna nas zabija. W polskim parlamencie powinna być wyraźnie postawiona zasada. My tutaj reprezentujemy polską rację stanu. Nie niemiecką, nie rosyjską i nie ukraińską. Polską rację stanu. Moim ostatnim apelem jest do państwa to, że droga ustawowa kontra droga uchwały oczywiście jest bardzo prosta do rozstrzygnięcia. Uchwała, przepraszam, deprecjonuje te ofiary. Ustawa wreszcie zakończy ten spór.
Bardzo, bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Pan poseł Anna Milczanowska.